Co było najbardziej bolesna rzecz, jaka usłyszałeś o sobie? Jeden. Miałam szesnaście lat, kiedy dowiedziałam się, czemu tak naprawdę tata od nas odszedł. Odkąd pamiętam, mama powtarzała tę samą historię. Tata musiał wyjechać do pracy na drugi koniec kraju, jak miałam osiem lat. Podobno pracował tyle, że nie dało się go odwiedzić. Rzadko dzwonił, bo miał inną strefę czasową i szalony grafik. Ale co miesiąc przychodziły przelewy od niego, jak w zegarku. Mama mówiła, że to znak, że dalej mu zależy, tylko że nie może być z nami. Jako dziecko zbierałam kieszonkowe, żeby kupować mu kartki na Dzień Ojca. Nigdy ich nie wysyłałam, ale pisałam. Opowiadałam mu o meczach, ocenach, znajomych, chowałam te kartki do pudełka po butach pod łóżkiem. W liceum miałam ich już całe stosy. W gimnazjum zaczęłam mieć problemy z koncentracją i nauką. A D H D. Wmawiałam sobie, że to dlatego mnie nie chce widzieć, że jak tylko się ogarnę, to może znowu się odezwie. Siedziałam nad lekcjami do nocy, mimo że inni już dawno skończyli i grali na konsoli. Ja miałam fiszki, próbne testy, zeszyty wypełnione notatkami. Mama znajdowała mnie śpiącą nad biurkiem wśród zgniecionych kartek i startego ołówka. Nauczyciele dzwonili do domu zaniepokojeni. Miewałam ataki paniki przed sprawdzianami. A gdy mama czasem wspominała tatę, to robiła się dziwnie spięta. Szybko zmieniała temat albo zaczynała coś sprzątać. Myślałam, że po prostu też za nim tęskni. W każde święta pytałam, czy tata może się pojawi. Na każdą urodzinę czekałam, czy może tym razem zadzwoni. Zawsze słyszałam, że jest w delegacji albo na spotkaniu. W drugiej klasie liceum coś zaczęło mi nie pasować. W czasach Facebooka i telefonów mama niby miała konto, ale nigdy nie mówiła nic o tacie. Gdy zapytałam, czy mogę go poszukać w sieci, zrobiła tę samą dziwną minę. On się nie zna na takich rzeczach, rzuciła. Zaczęłam uważniej się przyglądać. Mama chowała przelewy od niego, jakby się ich wstydziła. Przeprowadzaliśmy się dwa razy i zawsze wtedy, gdy mówiłam, że chciałabym go odwiedzić. I było jeszcze to picie. Zawsze była taką imprezową osobą, ale z czasem, szczególnie w święta albo na moje urodziny, piła więcej. Czasem znajdowałam ją zapłakaną z albumem zdjęć. Po prostu jestem zmęczona, mówiła wtedy. Aż przyszedł ten wieczór wigilijny. Siedziałam na górze i robiłam zadanie. Zeszłam tylko po wodę. Mama myślała, że już śpię. Zawsze szłam wcześniej spać w Wigilię. Plan był taki: zejść, napić się i wrócić. Ale usłyszałam jej głos z kuchni. Bełkotliwy, słaby. Sara znowu pyta, kiedy wróci tata. Powiedziała do telefonu. Nie wiem, jak jej powiedzieć prawdę. Zamarłam na schodach. Coś w jej głosie sprawiło, że zrobiło mi się niedobrze. Może już czas. Usłyszałam moją ciocię z głośnika. Jest wystarczająco duża. Jak mam jej powiedzieć, że nie chodziło o pracę? Jak mam jej powiedzieć, że ojciec uznał, że jest inna? Że nie dał rady z dzieckiem, które nie jest normalne? Jakby mnie ktoś walnął cegłą w klatkę piersiową. Powiedział, że patrzenie, jak się stara, a i tak wszystko zawala, było za bardzo przygnębiające. Chciał dziecka, z którego mógłby być dumny, nie takiego, którego musi ciągle tłumaczyć. Wysyła pieniądze, bo musi, ale powiedział, że nie chce jej więcej widzieć, bo patrząc na nią czuję tylko rozczarowanie. Pobiegłam na górę i płakałam całą noc, aż oczy mi się zamknęły ze zmęczenia. Przez lata wmawiałam sobie, że może coś źle zrozumiałam, że to był sen. Aż miesiąc temu, po dziesięciu latach ciszy, napisał do mnie S M S. Zobaczył moje zdjęcie z ukończenia studiów na Facebooku. Napisał: gratulacje. Nie wierzyłem, że ci się uda. Zrobiłam screena i wysłałam go mamie. Napisałam tylko: teraz już wiem, czemu pijesz w święta. Potem zablokowałam jego numer. Na zawsze.